Witam na przeglądzie w sklepie Pepco. Dzisiaj zobaczycie następne nowości, dekoracje, ozdoby i akcesoria, a także niektóre rzeczy na jesień, jakie pojawiły się w tym sklepie. Będą także przeceny niektórych produktów, dlatego warto obejrzeć film do końca. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Nowości pojawiły się w nowych kolekcjach, a także wśród rzeczy na jesień. Wśród dekoracji jesiennych znaleźć możemy na przykład takie skrzaty. Ozdoba taka dostępna jest w kilku wzorach i kolorach. Za chwilę zobaczycie następne. Wybierać możemy też pomiędzy skrzatami różnej wielkości. Ten kosztuje 20 zł. Tutaj widoczne są następne skrzaty z tej serii. Wcześniej widzieliście takiego skrzata w odcieniach koloru zielonego i brązowego. Taki jak ten ma ubrania w kolorze pomarańczowym. Ten siedzący skrzat dostępny jest w jednym rozmiarze. Nieco mniejsze skrzaty, takie właśnie jak te, kosztują 10 zł. Wybierać możemy również pomiędzy różnymi zestawami kolorystycznymi takich skrzatów. Zobaczmy niektóre z nich. Wśród jesiennych dekoracji dostępne są też takie ze sztucznych roślin. Ozdoba taka jak ta dostępna jest w różnych wariantach. Cena jednej dekoracyjnej gałązki to 4 zł. 7 zł kosztuje większa dekoracja, taka jak ta, którą właśnie teraz widzicie. Wybierać możemy również pomiędzy różnymi wariantami tej ozdoby. Na półkach sklepu Pepco znaleźć możemy też dekoracyjne grzyby z materiału. 5 zł kosztuje taka niewielka ozdoba. Dekoracyjne są też jesienne ceramiczne dynie. Ta dynia dostępna jest w dwóch wzorach. Każdą z tych dekoracji kupić możemy za 10 zł. Na jednej z nich widać ozdobne liście drzew w kolorze złotym. Druga ozdobiona jest również liśćmi w kolorze złotym, tym razem są to liście paproci.
W sklepie Pepco w kształcie dyni są również świetlne dekoracje z tworzywa sztucznego. Oświetlenie LED w tej ozdobie działa na baterię. Cena takiej dekoracji to 35 zł. Jest także jesienny stroik, zawieszka, wykonana z metalu oraz sztucznych liści. Jest to jedna z jesiennych dekoracji, które można było kupić już w zeszłym roku. W tym roku pojawiła się ponownie. Ozdoba ma średnicę około 48 cm, kosztuje 20 zł. W nowej jesiennej kolekcji pojawiły się takie właśnie szklanki w kształcie grzyba. Szklanka ze słomką ma pojemność 360 ml, kosztuje 10 zł. Dostępna jest w jednym wzorze i kolorze. W kolekcji Cozy Fall jest także obrus na stół. Kosztuje 50 zł, ma wymiary 140 i 240 cm. Obrus w kratę jest w 100% bawełniany. Wśród dekoracji jesiennych znaleźć możemy też bukiety ze sztucznych roślin oraz kwiatów. 5 zł kosztuje niewielki bukiet w doniczce z tworzywa sztucznego. Zobaczmy teraz na niektóre dostępne rodzaje tej ozdoby. Wśród rzeczy jesiennych znajdziemy także ozdobny ceramiczny podgrzewacz na tea lighty w kształcie sowy. Podgrzewacz jest niewielki, dostępny w jednym rozmiarze. Cena tej jesiennej ozdoby to 12 zł. Wśród nowości pojawiły się też sztuczne rośliny w ceramicznych ozdobnych doniczkach. W kształcie np. muchomora lub dyni. Sztuczna roślina w doniczce w kształcie grzyba kosztuje 8 zł. Nie ma niestety informacji o wymiarach tej dekoracji. Tak wygląda ozdoba w doniczce w kształcie dyni. Ta sztuczna roślina również kosztuje 8 zł. A teraz zobaczmy kilka przecenionych rzeczy w sklepie Pepco.
Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.